Cześć panowie, dzisiaj to was rozwalę. Dzisiaj jest hitowy odcinek, bo dzisiaj tłumaczę dlaczego, jakie to są zjawiska, a okazuje się, że to są zjawiska, dzięki którym zakochujemy się w kobietach. Co sprawia, że się w nich zakochujemy i czy jesteśmy w stanie się przed tym obronić? Może nie musimy. Zaczynamy. Oczywiście wiadomo, że podstawową rzeczą, dlaczego zakochujemy się w kobietach, jest potrzeba seksu, a więc napędzani testosteronem szukamy upustu dla tych emocji, które nami targają i tych pożądań, tego pożądania, które nami targa. Chcemy to ciśnienie obniżyć, to ciśnienie obniżyć. Testosteron wzbudza w nas popęd i stąd tak bardzo wydaje nam się atrakcyjne i potrzebne spotykanie z kobietami. Testosteron powoduje występowanie popędu, a wspólnie z innymi hormonami, które wydzielają się w trakcie przytulania, w trakcie seksu, w naszym organizmie robi z nas niewolników. O tym słyszeliście. Opowiadałem o tym w odcinkach, chyba po tej to będzie, o miłości, o zakochaniu, o różnicach między tymi odczuciami. Dzisiaj hit, bo o tym, o czym dzisiaj będę opowiadał, nigdy nie słyszeliście, przynajmniej większość z was. Dzisiaj będzie o zjawisku zwanym neotenia, o współczynniku W H R, czyli Waist Hips Ratio, współczynnik obwodu talii do bioder, oraz o hipogamii. A na koniec jedna rzecz bonusowa, równie ciekawa. Krótki wstęp. Wiadomym jest, że mężczyźni w wyborze partnerki kierują się zewnętrznymi cechami wyglądu, zewnętrznymi sygnałami, które odbieramy jako uroda, jako piękno. Sygnały te wskazują na młodość, zdrowie i płodność, czyli na wartość biologiczną i rozrodczą partnerki. Tymczasem w przypadku kobiet wyznacznikami piękna są również, uwaga, dziecięce rysy twarzy, czyli tak zwana neotenia. Natura zadbała o to, żebyśmy gnali i zdobywali, żeby to, co widzimy, nam się podobało i żeby wyzwolić w nas instynkty opiekuńcze. Kobiety od zawsze, a szczególnie dzisiaj, tylko nas podkręcają, żeby te naturalne zachowania podkręcać, to znaczy wzmacniać, to znaczy wymuszać, bo te dziecięce cechy rysów twarzy wywołują bardziej pozytywne reakcje i właśnie chęć opieki, o której wspomniałem, chęć okazania pomocy, a jeszcze do tego hamują agresywne zachowanie. Neotenia. Jej przejawami są duże oczy, wysokie czoło, mały nos, duże usta i niewielki podbródek. I co?
Dzwoni dzwoneczek? Z czym to się kojarzy, panowie? Operacje plastyczne są przeprowadzane dokładnie w takim kierunku. Makijaż jest robiony dokładnie w takim kierunku. Makijaż oczu, rzęs, podkreślenie, zwiększenie optyczne oczu. Makijaż nosa zmniejszający go optycznie. Operacje plastyczne zmniejszające nosek optycznie. Zobaczcie, ile na ulicy jest teraz <laughs> żeńskich Jacksonów z noseczkiem małym i prykatym. U kobiet pomniejszony podbródek i oczywiście co? I powiększone usta. <laughs> To jest po prostu ekstremalna wersja zjawiska, które wzbudza w nas instynkty prowadzące do tego, że się podkładamy. Bo kiedyś te instynkty potrwala, pozwalały nam przetrwać. Kiedyś one były potrzebne, bo dzięki nim kobiety przetrwały. Dzięki nim mężczyźni, którzy byli zdolni do przetrwania w trudnym świecie, opiekowali się, bo taki wzbudzany był instynkt. A teraz te cechy zostały uwypuklone, uwydatnione, żeby wykorzystywać mężczyzn. No, pewnie też, żeby zdobyć akurat najwyżej postawionych, najlepiej sytuowanych albo najprzystojniejszych mężczyzn. Ale ostatecznie wykorzystywać. I żeby nie było podejrzeń o jakieś tutaj zapędy nie w tą stronę, te cechy dziecięcego wyglądu twarzy kobiety, o których wspomniałem, czyli duże oczy, brak zarostu, delikatna cera, mały nosek, <laughs> są równoważone cechami, które, które zwiastują, które oznaczają dojrzałość fizyczną i płodność. A do tych zalicza się wystające kości policzkowe i wąskie policzki. I znowu, jak malują się kobiety? A policzki, tutaj kości policzkowe się rozjaśnia, <laughs> a policzki cieniuje, żeby wyglądało dokładnie tak jak tutaj. Mały nosek, duże usta, wystające kości policzkowe. <laughs> Zacytuję fragment badania naukowców od ewolucji. Działania poprawiające wygląd podejmowane są najczęściej przez kobiety. Są one interpretowane przez ewolucjonistów jako współczesny wariant strategii pozyskiwania mężczyzn. Podkreślają oni, że zabiegi poprawiające urodę, którym poddają się kobiety pragnące być pięknymi, najczęściej mają na celu uwypuklenie tych zalet wyglądu. Oszukują nas!
Bezczelna.
Wcale tak nie wyglądają.
Kłamałam.
<laughs> A, przepraszam. Tych zalet wyglądu zewnętrznego, które są preferowane przez partnerów. O, teraz już jest całość.
A poza tym, zobaczcie, bo to jeszcze można by rozróżnić neotenię fizyczną i behawioralną, a więc zachowanie. Zobaczcie, jak zachowują się kobiety. Jak reagują, jeśli coś im się nie podoba. Płaczą? <laughs> Zachowanie dziecięce, wywołujące współczucie i chęć opieki albo zastopowanie agresji. Robią smutną minkę albo oczy Shreka? <laughs> No, zdarzyło się? Widzieliście takie minki? Hmm. <laughs> Neotenia. Takie zjawisko. Taka łezka, taki płacz ze strony kobiety to jest do pewnego stopnia manipulacja. A co ona wywołuje? Ano wywołuje chęć opieki. Wzmacnia instynkt obrońcy. Tym sposobem przechodzimy do punktu drugiego. Następne zjawisko. Hipogamia. A hipogamia to chęć i potrzeba mężczyzny do zaopiekowania się kobietą o niższym statusie. Mniejszą, słabszą, mniej zarabiającą, bardziej narażoną na niebezpieczeństwa świata, o niższym statusie niż własny. Tak jest, faceci. Chcemy imponować naszym kobietom. Kobietom. Statusem. Czujemy się dumni. Wiedzą. Czujemy się dumni i potrzebni. Pieniędzmi, zaradnością, inteligencją, fizycznością, jak to potrafimy obronić i przytulić do piersi. Tak jest? I to wszystko to się nazywa hipogamia. Potrzeba wejścia w relację, w związek z kimś, kim możemy się zaopiekować, komu imponujemy i od kogo jesteśmy wyżsi, silniejsi, mądrzejsi i bogatsi. I chcemy nie dominować, jak to się teraz sprytnie odwróciło, tylko chcemy dawać, chcemy pomagać, chcemy się opiekować. Jeśli facet pracuje w magazynie i musi tam się stawić o piątej rano, to po co? To jedzie tam rano i mówi, ta stara, zrobię jej na złość i pojadę do roboty o piątej rano. Jedzie, bo chce mieć coś, czym zaimponuje. Wróci z pieniędzmi, wróci z wynagrodzeniem, wróci z prezentem. Tak działamy. Swoją drogą stąd się bierze jedna z najważniejszych potrzeb mężczyzny. Potrzeba szacunku od własnej kobiety, czego kobiety nie rozumieją i dziamgając, wymagając, gdacząc, nie okazują tego szacunku, nawet nie mówiąc dziękuję, nie doceniając tego, co robi. To wszystko jest mało. Współczesnej kobiecie wszystko jest mało, wszystko jest źle, wszystko jest niedobrze. Chciałabym inaczej, chciałabym więcej. A Stasiek sąsiad ma więcej, a kupił dwie krowy więcej.
Żenuła. Niestety, niestety każdy z nas chce być w swojej miłości, w swojej relacji tym wyjątkowym i tym najlepszym. Następna rzecz się kłania. Ilość partnerów u kobiety. Jeśli ma ich wielu, to trudno być facetowi najlepszym. I się relacje psują. <laughs> Tak? Ona miała tak wiele doświadczeń. A teraz ty, żeby być najlepszym, musiałbyś być we lepszy od wszystkich tych doświadczeń. Miała dziesięciu? Masz być lepszy od dziesięciu. Dziesięciu każdy był fajny w jednej rzeczy. A ty teraz jako jedyny masz być, mój piękny panie, raz zobaczony w Technikolorze. Masz być w każdej z tych rzeczy lepszy. Po pierwsze, żebym ja ciebie szanowała, bo hipergamia. Po drugie, żebyś ty się czuł dobrze i spełniony w relacji, bo hipogamia. Porąbane? W sumie to proste. Tylko że w dzisiejszym świecie porąbane, bo się twist zrobiło. Facet nie chce być łatwo zastępowalny. Chce być wyjątkowy. Błąd robi wtedy, kiedy myśli, że będzie tym wyjątkowym, jeśli będzie wszystko robił na życzenie kobiety. Simp to się nazywa. I niestety nie jest odbierane jako pozycja siły przez kobiety. Jest odbierane wręcz odwrotnie. I nie tylko przez kobiety, bo przez społeczeństwo też. No zobaczcie. Przykład z dupy oczywiście. Jeśli król weźmie wieśniaczkę za żonę, to zrobi z niej królową. Jeśli królowa weźmie wieśniaka na męża, to nie zrobi z niego króla. Nie będzie szacunku podwładnych. Nikt na kolanko bez przymusu nie klęknie. Jeśli mężczyzna jest z kobietą, która nie pracuje, no, nie pracuje. Pomaga w domu. Jeśli kobieta jest z mężczyzną, który nie pracuje, uuu, utrzymanek. Niedopuszczalne. Tak nie może być. Tak jest. Mhm. Nam, facetom, do szczęścia w pierwszej kolejności potrzebny jest wygląd, ewolucyjnie. Wygląd zdrowy, który gwarantuje przekazanie genów dalej. Status kobiety nas nie interesuje, bo to nie jest jej zadanie, żeby prezentować status, zarabiać pieniądze, posiadać majątek. Przeciwnie dla kobiet. Większy broni mniejszego, silniejszy broni słabszego. A kto jest większy i silniejszy u ssaków i u człowieka? Osobnik męski. A wiecie, jak to się nazywa? Dymorfizm płciowy.
Hmm? Do zapamiętania. Dymorfizm płciowy oznacza, że samiec w naszym gatunku jest większy, silniejszy, więc w naturalny sposób opiekuje się mniejszym, słabszym, czyli samicą. I to jest powód, naturalny powód występowania hipogamii. Duży samiec, mała samica. Provider, podwładna. <laughs> A, podwładna! Nie można tak mówić! A kto się opiekuje? A jak występuje niebezpieczeństwo, to kto broni? Ona broni jego, czy on broni jej? Feministki już. Kurde, jak tu odpowiedzieć? Teraz oczywiście świadomie, bardziej lub mniej, te cechy naturalne, te zjawiska, jak hipogamia, są wykorzystywane przez kobiety, przez społeczeństwo, przez, w sumie teraz bardzo, ale przez setki lat już tak było. Mężczyzna jest gatunkiem dyspozycyjnym. Mężczyzna jest gatunkiem, który można stracić, który można wysłać setkami i tysiącami na wojnę, który ma bronić ojczyzny, który ma bronić gniazda, który ma bronić rodziny. I dobrze, tylko niech to będzie w sposób naturalny i niech będzie za to odpowiednia nagroda, odpowiednia relacja. A nie jesteśmy równi, ale jak przyjdzie do czego, to hipogamia. Dla nas, panowie, jeśli nie mamy wiedzy o tych zjawiskach, jeśli nie mamy siły charakteru, jeśli nie mamy zdecydowania i pewności, że sami sobie możemy doskonale poradzić, to niestety rodzą się zwyrodnienia wynikające z hipogamii. Te zwyrodnienia to jest simpowanie, białorycerstwo, <laughs> no tak, bo zaczynamy bronić wszystkich kobiet, a nie własnej, i symptom nice guy'a, czyli miłego faceta. A teraz sobie przypomnijcie, ile razy było tak, że białorycerz nie pyta, kto ma rację, kto jest winny, kto zaczął, kto napsocił, kto zdradził, tylko biegnie bronić białogłowy. Białorycerze wszystkich krajów. Tym sposobem przechodzimy do trzeciego z tych trzech najbardziej oczywistego punktu. W H R. Waist to Hips Ratio, czyli proporcja obwodu talii do obwodu, obwodu bioder. Chodzi o to, <laughs> że ważne dla nas jest, jak rozkłada się tłuszcz u samicy.
Z badań przeprowadzonych wynika, wieloletnich, że nie jest tak istotne samo, sama waga, sam wzrost. Istotne są proporcje. Tak jest, panowie? I nawet niska kobietka, jeśli ma kształty klepsydry, hmm, to, to jest atrakcyjna. I nawet jeśli ktoś twierdzi, że lubi wysokie kobiety, a widzi niską kobietę o niskim wzroście, ale o odpowiednich kształtach, ona jest taka cudowna. <laughs> Tak? A nawet jeśli ktoś jest niski, a widzi wysoką kobietę o odpowiednich kształtach, mm. No tak. Tym jest współczynnik W H R. Świadczy on również podświadomie o tym, że kobieta jest zdrowa, bo te proporcje świadczą o tym, że ma większe szanse do zajścia w ciążę i do donoszenia ciąży. Szerokie biodra, kształtne piersi. Natura, natura. <laughs>
Musimy uciekać stąd natychmiast.
Nawet dobra dupka w gruszkę.
A, no właśnie. Czyli to jest tak, panowie. <laughs> We are fucked, panowie, we are fucked. No zobaczcie. Ładna buzia, dziecięce rysy, zgrabna sylwetka, mniejsze gabaryty i tłuszczyk tu i tam odłożony. I nie mamy broni! Nie mam broni! <laughs> Jak mamy się bronić? Jedyną naszą obroną przed tym wszystkim jest rozum, wiedza, świadomość i doświadczenie. No, w związku z tym przerwa reklamowa. Sprawdzam. Pod ostatnim filmem piosenek nie liczę. Na dzień dzisiejszy jest siedem i pół tysiąca obejrzeń i tylko osiemset lajków. Żeby do tysiąca nie dociągnąć.
Czas minął, co nawywijałeś, już nie wrócisz. Dlatego mówi się, że na błędach się uczysz.
<laughs> Dawać, panowie, śmiało. Like nie boli. Dzwoneczek nie boli. Dawajcie, dawajcie. Im więcej facetów będzie wiedziało o tym, jak reagować, jak się zachować, jakie zjawiska nami rządzą, co jest w życiu ważne, jak do tego dążyć, czego się wystrzegać, jakie kobiety wybierać, na co zwracać uwagę, tym lepiej. Również dla was. To nie chodzi o to, że konkurencja się zwiększy. Chodzi o to, że panie miłe poczują, poczują, jakie są wymagania od mężczyzn. Czego od nich chcemy. Że simpów nie będzie albo będą na wymarciu. Że żeby mieć powodzenie, to trzeba być uczciwą, mądrą, Chętną do pomocy, pracowitą, przyjazną, w miarę naturalną. Są rzeczy, które bardzo lubię, ale niektóre są zbędne. Dziewczyną. Żeby mieć fajnego faceta, który o siebie dba, który reprezentuje pewien poziom, pewien status, który coś w życiu osiągnął, to wy. Trzeba ze strony kobiety też być taką, która na to zasługuje, która o to się stara, która jest świadoma, która zna potrzeby mężczyzn, która chętnie je zaspokaja. Tak czy nie? A jak będą wszyscy simpować, bo nie słyszą, co im wujek tłumaczy, to dupa zbita. To nikt się nic nie dowie i nawał simpów nas wszystkich zaleje. <laughs>
Bo się boi.
Eee, panowie.
Wszystko to popieprzone. Zostawcie mnie. La la la, la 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 la.
A teraz dla wytrwałych bonus. Jest jeszcze jedna rzecz, która nam, panowie, utrudnia, która nam, panowie, utrudnia zwycięstwo. Czasami nas nawet pogrąża. To jest bardzo mało uświadomiona w społeczeństwie cecha, zasada kalos kagatos, mówiąca o tym, że to, co piękne, jest dobre. Oznacza to, że wierzymy jako ludzie, bo to dotyczy i kobiet, i mężczyzn, że to, co jest piękne zewnętrznie, ma też dobre cechy charakteru. Jest miłe, ciepłe, towarzyskie, uczciwe. A kto jest piękny w tym społeczeństwie? Ze względu na neotenię. Kto jest postrzegany jako piękny? Tym samym jako dobry. Kobiety, nie mężczyźni. Dzieci i kobiety. Takim ładnym osobom łatwiej przyznaje się prawo do awansu społecznego, do pierwszeństwa, nawet prawo do posiadania majątku. <clears throat> Czy to nie stąd bierze się między innymi, czasami, w trakcie rozwodów? A oddam jej wszystko, zacznę życie od nowa. Albo sądowe. To chyba on jest niedobry, bo ona taka niewinna. Albo bo ona płacze, a on nie. A wiecie, że to ma odzwierciedlenie w wyrokach wydawanych? Że jeśli jest przedział kary za dane przestępstwo, to kobiety dostają wyroki z dolnego przedziału za to samo przestępstwo. I są na to badania, z których ja się często śmieję, bo badania to, to zawsze trzeba przeczytać, zanim się je e, cytuje, bo mogą być wykonywane w różnych warunkach i na różnych grupach społecznych. Ale tak do rozważenia. Także takie to sztuczki, panowie. Kalos kagatos. <laughs> Piękne jest dobre. A jeszcze na zakończenie i podsumowując, mężczyźni, decydując się na wybór kobiety, biorą też pod uwagę odcień skóry, im jaśniejszy, tym lepszy, czystość skóry, brak ran. I tu z kolei znowu można wrócić do tego. Co kobiety robią, malując twarz? Co jest pierwsze do zrobienia? Zamaskowanie niedoskonałości syfków, <laughs> krostek, pieprzyków. Wyrównać i zatapetować.
W tym szaleństwie jest metoda.
Jednocześnie kobiety, wybierając mężczyzn, kierują się dostępem tych mężczyzn do różnego rodzaju dóbr. Tak jest we wszystkich kulturach. Do możliwości utrzymania tych dóbr i do możliwości dysponowania tymi dobrami.
A może tak po chrześcijańsku, bez pieniędzy.
Także finalnie uroda twarzy odgrywa rolę przy wyborach u kobiet. Nie jest tak ważna w przypadku wyboru mężczyzn przez kobiety. To samo dotyczy pozostałych cech. Kalos, kagatos. Pozostałe cechy związane ze zmysłem dotyku. Gładka skóra, gładka i miękka skóra, czy miły głos. Ileż to razy, panowie, zdarza się, że do sprzeczającej się pary, o sądach już mówiłem, o wyrokach łagodniejszych dla kobiet za te same przestępstwa. To samo dotyczy sporu na ulicy. Każdy z was. Jeśli widzicie kłócącą się parę, to jakie jest pierwsze odczucie? Co on jej zrobił? <laughs> Nie ma neutralnego podejścia. Jeśli kobieta uderzy faceta, pewnie zasłużył. <laughs> Jeśli facet uderzy kobietę, <gasps> nieważne jakie były powody. Jej wolno, jemu nie wolno. Jeśli ktoś się sprzecza, biegniemy, albo zaczyna się przepychanka, biegniemy do kogo? Kogo uspokajamy? Mężczyznę. Zakładając, że ten brzydszy, kalos kagatos, nie ma racji, a piękne jest dobre i ma rację.
Także panowie, dupa zbita, bo wszystko przeciw nam. I jeszcze raz podkreślę, wiedza, świadomość nas uratuje. Rozsyłajcie. Ten odcinek jest istotny. Rozsyłajcie do znajomych, do kolegów. Zbieramy się w siłę i dajemy odpór, bo bez nas się świat zawali. Trzymajcie się, cześć.